Rozbieżne stanowiska. Trzy dni później w ruinach Stratholme.
Tylu martwych, tyle śmierci. Nie mogę uwierzyć, że Arthas był do tego zdolny.
Jaina! Jaina Proudmoore!
Lord Uther?
Och, Jaina. Czułem, że cię tu właśnie znajdę. Gdzie Arthas, dziewczyno? Dokąd zabrał flotę?
Przyszedł tu, nim wypłynął. Błagałam go, żeby został. Mówiłam, że to może być zasadzka.
Dokąd wyruszył?
Do Northrend. Ruszył za Malganisem do Northrend.
Głupiec! Muszę o tym powiadomić króla Terenasa. Nie obwiniaj się, dziewczyno. Nie miałaś nic wspólnego z tą rzezią.
Na razie umarli leżą jeszcze w ziemi, ale nie daj się zwieść. Na północy twój młody książę znajdzie tylko śmierć.
Ty? Arthas robi to, co uważa za słuszne.
To chwalebne, ale namiętności przywiodą go do zguby. Teraz wszystko zależy od ciebie, młoda czarodziejko. Musisz poprowadzić swój lud na zachód, do starożytnej krainy Kalimdor. Tylko tam zdołasz pokonać cień i ocalić świat przed płomieniem.
Brzegi Northrendu. Miesiąc później na skutym lodem wybrzeżu Zatoki Sztyletu.
Światłość naprawdę opuściła tę ziemię. Słońce prawie tu nie dociera.
Kapitanie, czy wszystkie oddziały są policzone?
<clears throat> Prawie. Tylko kilka okrętów.
Świetnie. Po pierwsze, trzeba założyć dobrze obwarowany obóz. Nie wiadomo, jakie istoty spotkamy w tej krainie cienia.
Mamy założyć bazę?
Jakieś niebezpieczeństwo?
I najlepsze jest to, że żadne niebezpieczeństwo nam nie grozi. Przynajmniej na razie. Dobra. Więc tak, tutaj jest nasza flota. Niestety nie ma tutaj złoża złota. Więc musimy znaleźć jakąś kopalnię.
Mądry plan.
Dobra, chodźmy w takim razie na południe najpierw. Tutaj mamy wilki mrozu.
Na honor.
Dobra, na honor trzeba wklepać. Ech, dajemy radę. Czwarty, drugi level. Arthas ma siódmy. A reszta niepoliczalny.
Jak najbardziej. Na honor.
Dobra, idziemy dalej. I kolejne wilki. Tutaj jest jeszcze otwarcie na górze.
Jak najbardziej.
Ale najpierw zajmiemy się tymi. Wilki generalnie, jak widać, są większe od ludzi. O, mogłyby połknąć w całości, tak jak wąż.
Mądry plan.
Dobra, tutaj są kolejne. O. Tym razem już szósty level.
Za mojego ojca, króla.
Czy mogę coś tutaj zrobić ciekawego? Nie, nie mogę. Ewentualnie leczyć naszych. Tak to cóż. Oni sobie zawyli do księżyca i dlatego teraz mocniej atakują.
Na honor.
Widać te ikonki unoszące się nad nimi. I zostawił zwój bestii. To jest właśnie to.
Oczywiście.
Ja szybko użyję, bo to daje premię dwadzieścia pięć procent do zadawanych obrażeń przez czterdzieści pięć sekund.
Mądry plan.
Dobra, chodźmy od razu.
Na honor.
Jak widać, teraz też mamy wilcze łapki.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Dobra.
Na honor.
Chodźmy, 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 to tutaj.
Mądry plan. Jak najbardziej.
To trole lodowe.
Tutaj czekają z kolei nas trolle lodowe. Aha, już tu nas zaczepili. No dobra. Wygląda wszystko ok. Tylko rozwalmy tego kapłana.
W imię króla, mojego ojca.
Ten kapłan leczy innych. Czyli znacznie nam utrudnia życie. To działa tak jak nasz kapłan. Dobra. Dodatki prawie rozwalone. Arthas ma nowy level. Ja wezmę lepszą aurę oddania. Większy pancerz wszystkim, będę musiał mniej leczyć. O, mikstura większego leczenia. Może użyć już teraz? Za to tutaj kryje się, w tym, powiedzmy, sklepiku, coś innego jeszcze.
Oczywiście.
Mikstura many. To jakby zabrakło, na razie Arthas ma max.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Jakby zabrakło, to będzie wiadomo, gdzie się kierować.
Na honor.
Dobra, tutaj te trolle jeszcze trzeba zlikwidować.
Mądry plan.
One teraz poszły spać.
Jak najbardziej.
Więc wklepiemy wielkiemu kapłanowi najpierw.
Oczywiście.
Jak widzicie, tutaj są trolle lodowe. Trolle generalnie bardzo duży obszar zajmowały kiedyś, kiedyś, dziesiątki tysięcy lat temu.
Jak najbardziej.
Ale zostały wyparte przez nocne elfy.
Oczywiście.
I generalnie trolle zaadaptowały się do wielu miejsc. Tak jak ludzie, Eskimosi i tak dalej. Dobra, tutaj są jeszcze Nerubianie, czyli duże pająki. Natywni mieszkańcy tej nieprzyjaznej krainy.
Mądry plan.
Ale na razie tam nie idę.
A, kopalnia złota. Tu założymy obóz. Atakują nas. Kryć się!
Jasna cholera! Żadni z was nie umarli. Wszyscy jesteście żywi.
Muradin? Muradin Miedziobrody? To ty?
Niech mnie kule biją, chłopcze. Nie przypuszczałem, że osobiście przybędziesz nam na ratunek.
Ratunek? Muradinie, nawet nie wiedziałem, że tu jesteście.
Tak czy siak wsparcie się przyda. Ja i moi towarzysze zostaliśmy zaatakowani i oddzieleni od reszty. Wdzięczny będę za wsparcie.
Jasne, że ci pomogę, Muradinie. Ruszajmy.
No i świetnie. Mamy nowego bohatera.
Światłość jest mą siłą.
Muradina Miedziobrodego, czyli Bronzebeard.
Jak najbardziej.
Dawny nauczyciel szermierki Arthasa. Szermierki nie tylko.
Jaki jest plan lotów?
Dobra, mamy tutaj rozwalone parę rzeczy, oni się bronili wcześniej.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Więc ja tutaj zacznę robić chłopów. Nie powiem w jaki sposób.
Więcej pracy?
Tajemnica zawodowa.
Tak, panie.
Tutaj naprawię żyrokopter.
To ja już pójdę.
Żyrokopter to jest jednostka latająca, która na razie atakuje jedynie latających.
Zgoda na start! Gotów do pracy.
A latających my tutaj jeszcze niestety spotkamy.
Światłość jest mą siłą.
Dobra. Ratusz sobie podbindować, koszary też, od razu na Arthasa.
Gotów do pracy.
Oho!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Hmm. Tutaj nasz Muradin ma wspaniałe nowe umiejętności. Czas młota na przykład. U, bez młota to nie robota, prawda? Zaraz wszystko opiszę, jak będzie spokój. Tymczasem, jak on się już zbliżył, mogę użyć czegoś takiego.
I wymiękli szybko, ponieważ to jest uderzenie gromu. Uderza w ziemię, zadając sto punktów obrażeń i jeszcze tam ogłusza?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Ogłusza?
Ruszajmy.
Ogłusza? Nie, zmniejsza szybkość ruchu o pięćdziesiąt procent i ataku o tyleż samo. Pocisk burzy z kolei rzuca młotem wroga, zadając obrażenia, ogłuszając też.
Co? Tak, panie.
Dobra, chodź tutaj. Zrobisz nam zaporę.
Rozumiem. Nie mogę tak, tu panie.
Poza tym jeszcze ma zdolność pasywną uderzenie, czyli daje ileś tam, na przykład tutaj dwadzieścia procent szans na to, że atak zada dodatkowe dwadzieścia pięć punktów obrażeń oraz ogłuszy przeciwnika na dwie sekundy.
Jestem gotów.
Bardzo przyjemne rzeczy.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jak najbardziej.
Dobra. Musimy zbudować jedno z tamtych.
Więcej pracy?
O.
Co?
Dobra. To w takim razie ty później tutaj zrobisz tartak.
To ja już pójdę. Tak, panie.
I pójdziesz do drewna.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jaki jest plan lotów?
A to sobie podwinduję. A nie, niech idzie do Arthasa.
Skończone. Światłość jest mą siłą.
Jak leci?
Oni mają dobre odzywki.
O co chodzi?
Dawajcie, dawajcie. Złoto, złoto! Masa, masa.
Tak, Gotów panie. Do pracy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Oho, właśnie. Po to jest żyrokopter. Uuu!
Światłość jest mą siłą.
Długo nie wytrzymał. Dobra, przynajmniej mimo tego, że atakują mi cały czas jednego, to nie zadają dużo obrażeń.
Gotów do pracy. Skończone.
Oczywiście.
Na luzie powstrzymają sami strzelcy nasi. Dobra, niech tutaj też idą.
Co?
Tutaj już się kolejka tworzy. No nie wiem. Chyba tyle powinno być. Dobra. Nie odbieram żadnego.
Służę światłości.
Wow!
Gotów do pracy.
Dobra, ja tutaj się umocnię. Na luzie. I będę mógł w zasadzie pójść znowu tu.
Skończone.
Jak tam?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
A. Idzie cały czas lepiej.
Gotów do pracy.
Ja oczywiście jeszcze mógłbym coś zrobić takiego.
Gotów do akcji. Mądry plan.
I jeszcze takiego.
Zróbmy to.
O. Trafiony, zatopiony. Dobra. Zbuduję trochę wieżyczek i wtedy się wybiorę tam.
Gotów do pracy.
Cały czas mam wrażenie, że tu jest to jeden za dużo. No ale dobra, niech tak będzie. Wolę jeden za dużo niż jeden za mało. Bo to tylko zajmuje mi dziewięćdziesiąt sztuk złota jednorazowo i jeden żywności.
Gotów do pracy. Skończone.
Dobra, wezmę kogoś teraz do roboty, bo mam bardzo dużo surowców.
Więcej pracy?
A nic się nie dzieje.
Rozumiem. Gotów do pracy. Tak, panie. O co chodzi?
Jeszcze ty chodź.
Dobrze.
I zrobisz budynek ołtarz królów.
To ja już pójdę.
Gotów do akcji.
Światłość jest mą siłą.
Dobra.
Służę światłości.
Ja generalnie teraz eksperymentalnie gram na gameboardzie. Podbindowałem sobie tak dziwnie wszystkie klawisze.
Skończone.
Światłość jest mą siłą.
Mam, mam tutaj grid, więc mogę bez problemu podbindować identycznie wszystko. I to jest Q R, A S D F, Z X C V i tak dalej. Dobra, rozbudowuję do twierdzy już.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Tak, panie.
Tutaj trzeba będzie jeszcze trochę tych... No, w sumie. Na razie jest ok. Dobra. Te budynki się zrobią i będę robił następne.
Skończone. Co?
To od razu.
O co chodzi?
A nie. Ha, mogę jedynie...
Tak, panie.
Ohoho.
Służę światłości.
Skończone.
Oczywiście.
Więcej pracy?
Dobra, rób tutaj wieżyczkę. Od razu przyjdą do ciebie, tak?
Dobrze.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Pewnie tak.
Jak najbardziej. Służę światłości.
Jestem twoim sługą.
Aha. W tego trzeba walnąć.
Czas złota!
Na honor.
Dobra. Przynajmniej teraz mam łatwiej zmiana tych podgrup, ponieważ zrobiłem sobie jeden klawisz do zmiany w przód, a drugi klawisz do zmiany w tył.
Mądry plan.
Wcześniej trzeba było z shiftem, więc nie było tak optymalnie.
Powiedz tylko słowo.
Na honor.
Dobra.
Twój rozkaz?
Jeszcze ten.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Dobra.
Mądry plan.
A to się przywal z tego, ty z tego.
Zróbmy.
Jakieś niebezpieczeństwo?
I git.
Na honor.
Dobra, przejdźcie.
Jak najbardziej.
Trzeba uleczyć. Jest nasz kapłan, ale niestety on prawie już nie ma czym leczyć.
Słucham, przyjacielu. Nie trzeba mi się kłaniać.
Powoli mu się regeneruje.
Co? Więcej pracy?
Dobra, chodź tu.
Rozumiem.
Aha, ten został zabity.
Dobrze. Co?
Dobra, trzeba zastąpić go.
To ja już pójdę.
Co tutaj jest do zrobienia? Tak, musi twierdza się skończyć, żebym mógł następne budynki budować.
Więcej pracy?
Tymczasem już zrobię tutaj kilka wieżyczek.
Skończone. Dobrze. Tak, panie.
No zapchajmy. Nie.
To ja już pójdę. Tak, panie.
O tak będzie.
O co chodzi?
Modernizacja zakończona.
Ty tutaj czekaj na robotę.
Tak, panie.
A w zasadzie patroluj sobie.
Więcej pracy? Dobrze.
Dobra.
Tak, panie.
Tutaj się bada. Tutaj trzeba kolejnych zrekrutować. To może od razu tu. Tu jest blisko.
Skończone.
I nie przejdzie w atak tutaj, <laughs> atak drzew.
Badania zakończone.
Dobra.
Gotów do pracy.
Sprawiedliwości niech się stanie
Robi się.
Więcej pracy?
zadość.
I teraz tak.
Rozumiem.
Co?
Tak, panie.
A, ty patrolujesz. No dobra, to patroluj dalej.
Rozumiem.
Ruszajmy.
Ty też potem będziesz patrolował.
Czas młota!
Gotów do pracy.
Ale nie ty.
Jestem gotów.
O.
Światłość jest mą siłą.
Git. Dobra, na razie nie będę przekraczał progu kosztów.
O co chodzi? Tak, panie.
czterdzieści.
Rozumiem. Tak, Gotów panie. Do pracy.
Dobra, ty zrobisz za to wieżyczki tutaj, bo tutaj mamy drugie wejście.
Dobrze. Rozumiem.
Na poziomie trudności łatwym nie atakują stąd.
Skończone.
A, niestety <laughs> nie mamy łatwego.
Gotów do pracy.
Niestety. Tak chciałem. Się cieszę z tego, ponieważ bym pewnie nudził się. Dobra. Doskonalone zbieranie drewna?
Oblegają nasze miasto.
Nie, budownictwo.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Oho, właśnie.
Modernizacja zakończona.
Latający.
Modernizacja zakończona.
Gotów do pracy.
Dobra, i na nic było to kolejkowanie, jak tutaj znowu nie ma rąk do pracy.
Skończone. Tak, panie.
Światłość jest mą siłą.
Dobra. Jeszcze lecz, lecz, lecz.
Na honor.
No.
Gotów do pracy.
To mi się podoba.
Ty walnij w kogoś? Nie zdążyłeś.
Zróbmy to.
Modernizacja zakończona.
Ty też?
Oczywiście.
Skończone.
No i powoli spadają. Oni to dosłownie.
Skończone.
To mi się podoba.
Na honor. Mądry plan.
Dobra.
Więcej pracy?
Teraz tak.
To ja już pójdę.
Aha.
Służę światłości.
Wszystko gra.
Co?
Modernizacja zakończona.
Tutaj kolejne.
Badania zakończone.
O, to od razu zmodernizuję do zamku. I tutaj tak samo już.
Skończone.
Badania zakończone.
O. Git. Teraz mam już dosyć mało surowców, ale zawsze mogę coś zrobić jeszcze, na przykład warsztat.
O co chodzi? Skończone. Dobrze.
I od razu pójdziesz tu.
To ja już pójdę.
Zrobić jakichś strzelców? Nie. Na razie nie.
Potrzeba więcej drewna.
Tak, zaawansowane budownictwo zaraz będzie.
Potrzeba więcej drewna.
Skończone.
Generalnie już teraz będziemy mieli sporo więcej ulepszeń.
Potrzeba więcej drewna.
Trzeci cały poziom. Jak tutaj mamy już drugi z broni. Robię pierwszy.
Skończone.
To już będzie trzeci nawet.
Światłość jest mą siłą.
Modernizacja zakończona.
O, już skończone.
Potrzeba więcej złota.
Jak miło.
Co?
Dobra. Trzeba więcej złota. Tutaj jest druga cała baza,
Skończone.
Badania zakończone.
którą możemy uratować i to zamierzam zrobić, ale najpierw oczywiście załatwimy sprawę z tym.
Modernizacja zakończona.
To muszę skończyć wieżyczki.
Więcej pracy?
Modernizacja zakończona.
Dobra, tak żeby było przejście pomiędzy.
Dobrze. Rozumiem.
A tutaj może już nie być.
Tak, panie. Dobrze.
Dopchają się jakoś. No dobra.
Skończone.
Zamek będzie. Już niedługo.
O co chodzi?
Póki nie mam wysokich kosztów, to dużo dostaję.
Skończone.
I ekonomia kwitnie.
Skończone.
Dobra, to jest podbindowane. Zbieranie drewna się udoskonala.
Badania. Modernizacja zakończona. Potrzeba więcej złota.
Coś tam jeszcze zaraz. Okej.
Tak, panie.
Wezmę tego typa.
Tak, panie.
I niech on zrobi jeszcze tajemne sanktuarium.
Potrzeba więcej złota. Modernizacja zakończona.
Rozumiem.
Na przykład tutaj.
Modernizacja zakończona.
Dobrze. Skończone.
Potrzeba więcej złota.
Dobra. Okej, robi się. Długie strzelby.
Potrzeba więcej złota.
Już. I tak. Bomby jeszcze opracuję. Dzięki temu maszyny latające, żyrokoptery. E, czemu to się nazywa maszyna latająca? To jest żyrokopter.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Będą mogły atakować też jednostki lądowe.
Modernizacja zakończona.
Dobra.
Potrzeba więcej złota.
Służę światłości.
Dlaczego potrzeba więcej złota?
Potrzeba więcej złota.
Nie trzeba mi się kłaniać.
E.
Na honor.
Zróbmy. Badania zakończone.
Walnij w to. A, jednostki or... Ej! Pocisk burzy tylko w jednostki organiczne może atakować.
Badania zakończone.
Mądry plan.
Głupio trochę. No ale cóż.
Na honor.
Skoro tak, to tak. Dobra, trochę więcej chłopów.
Potrzeba więcej złota.
Więcej pracy?
Co?
O co chodzi?
Chodźcie tutaj we trójkę.
Rozumiem.
Tak.
Tak, panie.
I z naprawieniem będziecie tu stacjonować.
Rozumiem. Więcej pracy? Tak, panie.
Przy czym
Gotów do pracy. Tak, panie.
ten typ też będzie stacjonować.
Skończone. Dobrze.
O, patrol mały. Dobra. Tutaj ja robię jedynie przeciwko latającym, bo raczej latające będą tylko tutaj przylatywać.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Mam? Mam. No i git. Wszystko ulepszane, ulepszane.
Służę światłości.
No dobra, to wybierzmy się w takim razie tutaj.
Mądry plan.
Modernizacja zakończona.
Już jest całkiem nieźle. A!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Więcej pracy?
Potrzeba więcej złota. Modernizacja zakończona.
Potrzeba więcej złota.
Służę światłości.
Nadal mam brak kosztów.
Potrzeba więcej złota.
Okej. To koniecznie trzeba będzie zrobić.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej.
A.
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście.
No właśnie, Muradin może wziąć.
Mądry plan.
I to też.
Jak najbardziej.
Modernizacja zakończona.
Na honor.
Co jest? Nie wziąłeś.
Czas młota!
Badania zakończone.
Ty.
Mądry plan.
Dobra.
Jak najbardziej.
Nerubianie! Jak widzicie, jest dosyć mocno. Dobra, o! O, awatar! Zwiększa jego wytrzymałość.
Na honor.
I jeszcze parę innych statystyk, w tym atak.
Tak, panie.
Cofnij się.
Służę światłości.
Czego ci trzeba?
Spadaj, spadaj, spadaj! Fuck! Falę puściła.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Ale mam wskrzeszenie. Chociaż na jednego. Dobra, i tutaj jest kula mrozu. Co najlepsze, razem z kulą ognia łączą się wielki szok termiczny.
Badania zakończone.
Mądry plan. Jak najbardziej.
O. Kula ognia i mrozu plus dwadzieścia jeden.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Daje sześć punktów obrażeń od zimna, przy czym jeszcze powoduje zmniejszenie szybkości ruchu i ataków przeciwnika na trzy sekundy.
Jakieś niebezpieczeństwo?
No to fajnie. No.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Wszyscy są. <laughs> A, pierścień ochrony może Muradin w końcu wziąć.
Mądry plan.
Co się dzieje?
Oblegają nasze miasto.
Jakieś niebezpieczeństwo?